Cześć kochani, przepraszam was serdecznie, dzisiaj się niestety spóźniłam, o Jezu, dzięki Maciek. Kochani moi, przepraszam was bardzo mocno, ja dzisiaj jestem w takim domowym outficie, niestety zaspałam na program. Ojejku, jejku, co się stanie, no, dopiero jestem z herbatką, mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. Będziecie musieli mnie dzisiaj oglądać w takim domowym stroju, no ale mam nadzieję, że jakoś sobie z tym poradzimy. Jaki mamy w ogóle dzisiaj konkurs, co się dzieje? Halo, halo, reżyserka? To, co widać na tablicy, aha, dobra. Kochani moi, przepraszam was jeszcze raz, ale dobrze. Pomimo to postaram się wam to jakoś wynagrodzić dzisiaj w nagrodach. Dobrze. Kochani moi, układamy wyrazy z tych liter, które tutaj widać obok mnie. Smaczne ciasteczko. Z tych liter układamy wyrazy, a ja te wyrazy tutaj, a właściwie nie ja, tylko mój reżyser, zamieścił na tablicy. Ja chyba muszę sobie <laughs> sprawdzić dokładnie, co to jest. Ręce mi się trochę jeszcze trzęsą z tych emocji. No ale dobrze, szybciutko sobie je przeczytam. Dobrze, ile mamy do wygrania? 2000. Dobrze, w takim razie 2000 zł w sumie za ten konkurs. W puli tego konkursu jest 2000 zł. Zapraszam serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam cię serdecznie. Jak masz na imię?
Artur.
A nie sądzisz, że mój szlafaroczek jest bardzo gustowny?
Jest bardzo.
Dziękuję bardzo. Wezmę to jako komplement. Tutaj dzisiaj jestem z wami w szlafroku i w pięknych, gustownych bamboszkach. Możemy chyba nawet pokazać. Takie ładne podkomplet, bo zaspałam. Proszę bardzo. Kochani, zaspałam i mamy kolejnego gracza. Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry.
Jaki pomysł?
Nuta.
Nuta! Jest muza, to i będzie nuta dobra w tym programie. To może w takim razie przy okazji poprosimy jakąś fajną muzę w tym studio. Dobrze! Tak jest! 3,5 tysiąca złotych dla ciebie! Jest, udało się! Kochani, ja wracam do łóżka, żegnam się z wami serdecznie, życzę wam wszystkim miłego dnia i zapraszam do naszej SMS-owej loterii, w której po programie będzie do wygrania 15 tysięcy. Pa, pa, hej! Ja już stąd zmykam, pa! Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Mutant.
Mutant. <laughs> Mutant to nie jest zwierzę. Nagrody, halo?
Wyraz mama.
Jeszcze raz?
Mama.
A takie zwierzę istnieje?
Proszę?
A czy, wie pan, bo generalnie szukamy zwierząt.
Proszę trochę głośniej.
Poszukujemy, proszę pana, nazw zwierząt, a wyraz mama nie jest zwierzęciem.
Nie?
<laughs> No nie, no nie, proszę pana, nie.
Dzień dobry. Nazywam się Monika Pachnik i serdecznie zapraszam na dzisiejsze granie na śniadanie. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, nazywam się Monika Pachnik i zapraszam serdecznie do dzisiejszego programu Granie. Mam nadzieję, że za dzisiejsze wygrane kupisz sobie naprawdę mnóstwo, mnóstwo pysznego budyniu. Co wymyśliłeś? Dzień dobry. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki masz pomysł?
Lufa.
Lufa! Chcesz mi powiedzieć, że będzie muza, nuta i lufa? No, niemożliwe.